Dzisiaj pokażę nową wersję mo mojego teksturpaka. Ten, ten zielony M N C. Nie wiem, jest to jest jeden zero jeden zero kropka zero jeden zero kropka zero, no, no. No bo to jest zepsute na razie, to zapomniałem zrobić, ale... Ale teraz ta nowa wersja jest lepsza, bo dodali fajne miecze. E, multi singlu. Dobra, jestem, nie wiem co się stało, miałem dwa konta skopiowane, nie wiem, sztuka. Dzisiaj pokażę, co się zmieniło na tej nowszej, nowszej wersji. Jesteśmy. No inni już mogli zobaczyć, że zmienił się mieczyk drewniany, mieczyk kamienny, żelazny, złoty i diamentowy i perła. Jeszcze się zmieniło e, liście do Minecrafta. Tu są. Liście wyglądają tak, mi się strasznie podobają, ale nie tak nie pasuje do zwykłego Minecrafta, no mogą być brzydkie. A jak położymy sobie tutaj, to są ładne liście. Jeszcze zostało zmienione trawa. Nie ta, bo ta jest jakaś inna, ale gra gras mamy tu. O, tak wygląda. A jak sobie położymy, wygląda tak. Tak wygląda ta trawa. Jezu, tu. Tak wygląda. Jeszcze coś chyba zostało zmienione, tylko chyba nie pamiętam. I zostało jeszcze poprawione G U I. Teraz jest inne jak na, na tamtym filmie. Jeszcze zostały chyba zmienione, mi się wydaje, yy, te. Gdzie to jest?
<laughs> Nic. Nic nie zostało zmienione jeszcze. No tak to wygląda. Miecze są fajne, zrobione. Też taki mały update. Ale w, w jeden dwa test będzie lepszy. Sobie wezmę tu. Hmm. Ga. Me. Mo. D. Gamę. Gamę mode zero. O, mamy. Nie wiem, my możemy fajne, fajne P V P robić. Z tą owcą się bić fajnie. No. No właśnie, taki fajny mieczyk. Fajny teksturpak, powiem.